Dziękuję za subskrypcję mojego kanału na YouTubie i włączanie powiadomień. Personel podkreślił to wężykiem. Wszystkich powiadomień podkreślił wężykiem, a nie samych powiadomień.
Studio Dziki Zachód.
Dzień dobry!
Spadłem z krzesła.
Dlaczego?
Było tak głośno.
A to ścisz sobie na słuchawkach. <laughs> Piękne słońce, ciepło, wiosna się zaczęła. No formalnie się zaczyna w Ameryce wiosna 1 marca. Oni sobie uprościli życie i mają nie astronomiczną, tylko klimatyczną wiosnę. I się zaczyna 1 marca, a ja już dzisiaj rozpoznałem, że się zaczęła, bo przylatują takie ptaki, które wydziobują robaki. Po pierwsze, wychodzą robaki, jak jest wiosna, bo ziemia już się zrobiła taka wilgotna, coś tam spadło od czasu do czasu i mgiełka się rano pojawi, że jak ziemia nawilkła, to robactwo zaczyna wychodzić. Jak przychodzi robactwo na powierzchnię i takie sobie góreczki zrobi małe na pustyni, to wtedy przylatuje coś w rodzaju naszych szpaków. Mają taki szpakowaty wygląd. Nawet może są spokrewnione, bo mają tak dalece szpakowaty wygląd, tylko rozmiar 2 razy większy od polskich, że mi szpaki przypominają. Szpaki w Polsce objadają czereśnie i wiśnie i za to nienawidzimy szpaków i nawet są specjalne urządzenia w sadach do odstraszania szpaków. One polują grupami, poruszają się grupami, gangiem się poruszają. No a ja szpaki tutaj lubię na prerii, bo przyszły wyżreć robaki. Jakby nie wyżarły tych robaków, to ja bym musiał wyżreć robaki. I co wtedy?
I wtedy byś poczuł nowy świat.
Więc jest wiosna. Tutaj jest wiosna, stąd moja radość i mowa na pełnej przeponie. Jeżeli mam ściszyć sobie gain albo coś innego, to pani realizator musi mi to powiedzieć. <laughs> Albo będę mówił ciszej, już będę mówił ciszej teraz.
Jest bardzo dobrze. Twoja energia przenosi się ponad oceanami. Posłuchajmy piosenki.
Ale jak tak? Szybko, zaraz.
No właśnie tak, żeby tak, właśnie tak.
No dobra, to nam zabraknie piosenek, a ta jest westernowa, więc pasuje nawet do mojej opowieści z prerii i opowiada o tym, że chłopak młody, to musi być młody chłopak, jak jeździł rowerem, to wtedy gwiazdą w telewizji, pierwszym rowerkiem swoim takim, co ma 4 koła, a nie dwa. To gwiazdą telewizji był wtedy James Dean i to był jego bohater, bo to był rebeliant w wieku lat 10, już się buntował, tam z domu uciekał, jakieś sztuczki wykonywał. James Dean był bohaterem takim trochę noir, by się powiedziało, z westernów. Takiego grał trochę dziwnego dziada, jak potem ten z Piratów z Karaibów kapitan, co ja nie lubię tego aktora, zapomniałem. No więc trochę był James Dean dziwny, ale był bohaterem tego chłopca i jest połączenie James Dean, nowoczesny i dziwny, i melodia westernowa.
Studio Dziki Zachód.
Segment A był najkrótszym segmentem w naszej historii, wieloletniej, jeśli nie kilkunastoletniej. Krzysztof Skowroński pamięta jakiej.
Bo tak zachęcałeś do wysłuchania tej pierwszej piosenki, że jest taka świetna, że pomyślałem, że muszę ją natychmiast usłyszeć.
Ale ja nawet nie wspomniałem o niej, jak mówiłem o wiośnie. Tyś się wtrącił, że teraz w takim razie piosenka.
Nie, wcześniej.
Ja wiem, o co chodzi.
Wiosna piękna pora roku, ale jej w Warszawie nie ma.
Wiem, o co chodzi.
Nie ma w Warszawie żadnej wiosny.
Krzysztof Skowroński <laughs> przyjechał rowerem albo taksówką, nie wiem czym tam, i chciało mu się siku i potrzebował piosenki, żeby pójść do WC.
Helikopterem.
Żeby do WC.
Czyli do Wojciecha Cejrowskiego.
Helikopterem to za 10 lat.
Twoja wyobraźnia jest zbyt potężna.
Dobra, to teraz o czymś, co nie wymaga żadnej wyobraźni. TikTok. Otóż na coraz większych obszarach Stanów Zjednoczonych. TikTok jest narzędziem zakazanym, bo jest to narzędzie szpiegowskie. To CIA, FBI wszystkie potwierdzają, że jak się zassie TikToka do siebie i ogląda TikToka, to on szpieguje przeróżne rzeczy. I dla kogo szpieguje? No nie dla Billa Gatesa tym razem, tylko dla Komunistycznej Partii Chin, dla wroga amerykańskiego. Już to zdefiniowane zostało. Ludzie Bidena nadal mówią bardzo poważny adwersarz, starają się nie użyć słowa wróg wprost, tego samego, którym określano Związek Sowiecki w czasach zimnej wojny. Natomiast druga strona oraz część Partii Demokratycznej, ta, która <clears throat> no nie przytula się najbardziej mocno do swojego prezydenta, bo obie partie amerykańskie, republikańska i demokratyczna w Ameryce, są bardzo różnorodne wewnętrznie. I możesz spotkać w partii republikańskiej jak straszliwego zwolennika aborcji, co z polskiego punktu widzenia by się wydawało dziwacznym. Jak republikanin, zwolennik aborcji? Tak. Natomiast można też spotkać ogromnego prolifera u demokratów, gdyż te partie są różnorodne, każdy we własnym okręgu wyborczym musi zdobyć swoje głosy na własny rachunek, nie ma list partyjnych. I w związku z tym, jeśli jakiś demokrata chce wygrać w okręgu, w którym jest wiele kościołów katolickich, no to on musi obiecać swoim wyborcom, albo nie musi obiecywać na siłę, tylko po prostu taki jest, bo wywodzi się z tego regionu, no, że jest pro-life, pomimo że należy do Partii Demokratycznej, która w swojej masie raczej pro-life nie jest, tylko lubi zabijać dzieci <clears throat> nienarodzone. No więc w Ameryce na coraz większych obszarach zakazywany jest TikTok. Obszary władzy stanowej bądź obszary władzy federalnej. Wiele agencji pod kontrolą obecnie ludzi Bidena, więc to nie jest jakaś prawicowa teoria spiskowa od części republikanów nazywanych trumpistami. Tylko to jest ogólne sprzężenie w Stanach Zjednoczonych. Zdefiniowano TikTok jako groźny dla młodzieży.
Tam się pojawiają sporty ekstremalne polegające na tym, że ktoś skacze z bardzo wysokiej, z bloku, z wieży, z mostu, z latarni do wody. Z czegoś, co stoi nad wodą, ale jest wysokie, nie jest po prostu brzegiem. I to się nazywa skok śmierci, bo nie sprawdzamy wcześniej, co jest pod spodem i nie sprawdzamy wcześniej własnych umiejętności. To nie jest wytrenowana osoba, tylko ona robi jeden taki skok, tak jak na bungee. Jeden taki skok w swoim życiu i zobaczymy, czy się zabije, czy się nie zabije. I to jest filmowane na TikTok. To białe dzieci wybudzone, łoki w ten sposób się bawią. W Ameryce spostrzeżono wiele takich różnych, to jest jeden tylko przykład, zjawisk niebezpiecznych, że do mózgów dzieci niebezpieczne rzeczy wchodzą, a z komputera odsysane są przeróżne informacje i dlatego na urządzeniach federalnych, na urządzeniach stanowych, na razie najczęściej w administracjach to się odbywa, nie wolno stosować TikToka. I jest takie parcie, żeby go zdelegalizować na całym terenie Stanów Zjednoczonych. Bo jest to narzędzie ofensywne chińskiej partii komunistycznej, które niszczy młodzież. A jednocześnie na TikToku chińskim widzimy, że są zupełnie inne oferty. Proszę tam sobie wejść, <laughs> jak ktoś umie, i wtedy będziesz człowieku zachęcany nie do skoku śmierci, tylko żeby pójść do Muzeum Nauki, bo tam jest nowa wystawa na temat Plutona. O, albo żeby konstrukcję łodzi podwodnej przestudiować.
A nie
Do takich rzeczy zachęca chiński TikTok.
wiem, czy czytałeś książkę Wojna bez zasad, generał Spalding.
Nie przypominam sobie tego.
O tym, w jaki sposób Chińczycy prowadzą wojnę. Wojnę bez zasad, wojnę z Zachodem, skuteczną od 30 lat.
Tak.
Chodzi o to, żeby pozbyć się Stanów Zjednoczonych i państw demokratycznych z mapy świata i cokolwiek nie robią, czy sprzedają bułkę z serem, czy sprzedają trampki, czy rakiety, czy nowoczesną technologię, czy kupują zakłady, to wszystko jest elementem strategii, która jest strategią wojenną, a nie strategią handlową.
Tak. Tak jest, tak. Każde działanie chińskie należy oceniać jako strategię wojenną. Ja generała Spaldinga prawdopodobnie widziałem kilka razy w telewizji, bo pamiętam te sformułowania i ten ciąg myśli. Więc wprawdzie nie przeczytałem jego książki, ale z Gen Spalding
Spalding?
Ding sobie zapisałem na czerwono pod tym TikTokiem i bardzo chętnie przeczytam, bo sobie tam zrobię notatki, pozaznaczam i będzie w naszej audycji.
Bo lubisz lektury chińskie lubisz.
Nie, one nie są przyjemne, więc lubisz to nie jest dobre słowo. Korzystam i czytam zachłannie, ale nie dlatego, że lubię, tylko dlatego, że uważam, że jesteśmy, już się zaczęła trzecia wojna światowa i to jest wojna głównie Chin ze Stanami Zjednoczonymi, no ale tak jak wszystkie wojny światowe budowane były na jakiejś osi, każdy miał swoją oś, północ-południe albo wschód-zachód. No, państwa państwo niemieckie, które było głównym sprawcą II wojny światowej, pierwszej zresztą też, zjednoczyło się z Japonią po drugiej stronie świata. No i to taka oś była w poprzek całego świata, przez kulę ziemską przebili tę swoją ośkę i próbowali zakręcić światem po swojemu. Hitlerowi się nie udało, bo nie zdążył przed Amerykanami zrobić bomby atomowej. A tam różnice były w tygodniach, nawet nie w miesiącach. Gdyby się udało Hitlerowi jako pierwszemu walnąć bombę atomową, to tak jak Japonia się przestraszyła i natychmiast wycofała z II wojny światowej, bo nigdy czegoś takiego nie widzieli, takiego cudu w cudzysłowie, no, natychmiast się wycofali, poddali się, bo nie ma z kimś takim, nie mamy jak walczyć. Jeszcze nie znali skutków popromiennych chorób przez dziesiątki lat Japończycy. Od razu się wycofali. Gdyby to samo zdążył zrobić Hitler, nie daj Boże dla nas, i walnąłby tam w Nowy Jork, czy w cokolwiek, w Londyn, dokądkolwiek by w stanie dolecieć samolotem i spuścić tę bombę. To świat po II wojnie światowej by wyglądał odwrotnie niż teraz. Czyli panowałyby Niemcy hitlerowskie, mielibyśmy komunizm w związku z tym, tylko że niemiecki. A teraz to, co się odbywa, to kolejne osie są budowane. Jest oś, powstała oś chińsko-rosyjska. Xi z Putinem się kumplują, broń sobie przekazują, znaczy Chiny <laughs> zasilają bronią ruskich, a Ruscy im płacą za to minerałami, ropą i czym tam Chińczykom bardzo brakuje przeróżnych minerałów w związku z tą ogromną produkcją, którą prowadzą. Ale jest to wojna Chińczyków, wracając do generała Spaldinga, każdy czyn, który popełnia Chińczyk, nawet jak ci daje w prezencie bułkę, to się bój tego. Jak ci sprzedaje, możesz się bać trochę mniej, bo jest w tym mniej propagandy, a więcej forsy. Ale jak ci daje w prezencie, to bój się straszliwie tego, bo znaczy, że tam jest tylko jakaś propaganda, jakaś chęć pokonania ciebie, a ta bułka jest trująca. Chińczycy prowadzą tę wojnę. Tak jak wtedy Niemcy mieli do pary Japonię, tak teraz Chińczycy mają do pary Rosję w wojnie ze Stanami Zjednoczonymi. O, i w związku z tym TikTok ma być zdelegalizowany na terenie całych Stanów Zjednoczonych, również na urządzeniach prywatnych.
Tak. I
Z tym może być pewien kłopot, bo chodzi o poprawkę do konstytucji dotyczącą wolności słowa, bardzo ważną dla Amerykanów, ale jeżeli jest coś w rodzaju zimnej wojny albo wojny otwartej, to daje się pokonać bądź obejść tego rodzaju utrudnienia jak wolność słowa. W tym przypadku no, można uznać, że to jest trucizna. I jak sobie jakoś znajdziesz dojście do trucizny, to wolno ci popełnić w Ameryce samobójstwo.
W wielu innych krajach to jest karalne. Natomiast no, staramy się jako państwo budować dobro, czyli utrudniać maksymalnie jak się tylko da. Na przykład dogadać się z serwerami, że w związku z bezpieczeństwem narodowym nie chcemy, by na żadnych serwerach były przepuszczane TikToki w Ameryce. I ty sobie na swojej komórce może pojedziesz do Chin, możesz sobie otworzyć, ale amerykańskie serwery mają tego nie przepuszczać.
I tak, i taka będzie historia zamykania internetu, bo najpierw Chińczycy zamknęli Facebooka, YouTube, to samo zrobili Rosjanie, teraz Amerykanie zamkną TikToka.
No być może to będzie metoda.
Nie mówię, że niesłusznie, ale zamkną TikToka i tyle.
Mhm. I tyle.
A inni pozamykają inne i będzie koniec wolności w sieci.
Ja nie jestem...
Albo może już nie ma wolności w sieci.
Nie. Nie, wolności w sieci to specjalnie od początku nie było, bo to była sieć zamknięta przez uniwersytety, wymyślona do wymiany informacji, ale ściśle tajna. Bardzo szybko armia przejęła internet, potem uwolniono część internetu dla ogólnej publiczności. No i to tak jak z każdym sprzętem. GPS-y, które mamy, są ze 30 lat pewnie przestarzałe, a amerykańskie wojskowe są dużo lepsze i pokazują inaczej, niż byś chciał. I to tak samo ze zdjęciami satelitarnymi. Możesz sobie obejrzeć własną chałupę przez jakieś Google coś tam za pomocą satelity. Natomiast Amerykanie są prawdopodobnie w stanie przeczytać twój oddech i zmierzyć, co wydychasz za pomocą swoich obiektywów. To, co mamy, jest przestarzałe, więc jakiś internet pozostanie, nie zostanie całkowicie wycofany, bo on służy też kontroli ludzi, ale to, że zostanie pocięty na drobniejsze kawałki, ja tu się jeszcze nie oburzam na to.
W tym,
Nie potrzeba, żebyśmy mieli dostęp do TikToka. Absolutnie to jest wrogie narzędzie. Nie chcemy tego w naszych komputerach, tego robactwa.
czy,
I jeszcze chce się w Stanach Zjednoczonych zrobić coś, republikanie bardzo optują za tym, co bardzo by się w Polsce przydało. Zakaz wnoszenia komórek do szkoły. Do budynku szkolnego nawet. Po prostu to nie służy nauce, przeszkadza w nauce, powoduje, że różne rzeczy się dzieją. Młodzież popełnia samobójstwa, bo na przykład koleżanki filmują, jak jedna drugą ciągnie za włosy i ją przewraca, albo ściągną jej majtki i sfilmują, potem to trafia do sieci. I w związku z tym Amerykanie dorośli już do tego, żeby zakazać, jak chcesz sobie w domu swoim rodzicom przekonać ich, wmówić komórkę, to w domu sobie możesz używać, bo to jest jurysdykcja rodziców. Natomiast na terenie szkoły ma być zakazane wnoszenie komórki również przez nauczycieli.
ale ma być, to ma być zakaz federalny, czy też każdy stan, czy każda szkoła będzie o tym decydować?
To są... Nie, na razie to są ruchy oddolne. Tak w kongresie się pojawiła grupa ludzi, demokratów i republikanów, którzy napisali projekt i teraz zanoszą do laski marszałkowskiej ichniejszej, czyli do drewnianego młotka.
Zanoszą ten projekt i tam, nie wiem, jaka jest procedura szczegółowa, jak się kartkę papieru zanosi projekt ustawy. No i muszą, najpierw chodzą po korytarzach i zbierają poparcie, bo nie ma sensu noszenie kartki, która przepadnie przed pierwszym głosowaniem, więc chodzą pewnie od gabinetu do gabinetu i mówią: sprawdź w swoim regionie wyborczym, czy ci to pomoże w kolejnych wyborach, gdybyś przyłączył się do nas z takim projektem. No i wtedy demokrata zaproszony przez republikanów bądź na odwrót w swoim okręgu rozgląda się, jakie ostatnio miały sprawy, na przykład samobójstw, bo była bijatyka w autobusie szkolnym żółtym, którym się dzieci z całej dzielnicy dowozi do szkoły i pobili jakieś dziecko, to trafia do sieci, to dziecko popełnia samobójstwo. Albo trafia do sieci, to dziecko pobite trafia do szpitala, wychodząc ze szpitala widzi w sieci filmy z własnego pobicia i nie jest w stanie już wrócić do tej szkoły i się uczyć, bo z jednej strony się boi, normalne, a z drugiej strony się wstydzi, czy głupio mu jest, że został pobity i wszyscy o tym wiedzą i się wyśmiewają z niego. To sprawdza demokrata, czy u niego w okręgu taka sprawa jest gorąca, ile takich spraw było i być może się przyłączy. Wtedy nie będzie komórek w szkołach. Ja jestem gorącym przeciwnikiem komórek w szkołach i w ogóle komórek jako zjawiska. A u dzieci w komputerze to psychiatrzy mówią, godzina dziennie przed ekranem komputera swobodnej zabawy to jest maks. Jak 2 godziny, to już zaczyna psuć mózg dziecku. Więc zgaś komputer, wyłącz telewizor i nie dawaj smartfona.